Jakie bariery są dzisiaj najtrudniejsze do zburzenia? Czy to są te technologiczne, czy emocjonalne?
Absolutnie emocjonalne. Strach, wstyd, e, który jest ubrany w słowa nie mam czasu i po co mi to. Nie mam czasu w rozumieniu młodsi, czy starsi sobie wyobrażają, że młodsi nie mają czasu? I starsi też często mówią, po co mi to? E, natomiast e, to jest praca dla rodziny, prawda? Czyli takie podejście, takie wytłumaczenie, że nie daj dziadku, ja cię nauczę, bo ty to nie umiesz, tylko dziadku, chodź zobacz, jak ja fajnie mam w telefonie tutaj wgraną taką aplikację. Zobacz, ja dzięki niej i tak dalej. Później drugi raz zaciekawienie, a potem wspólna przygoda, ale nie wyręczanie. Także technicznie to nie ma problemu, naprawdę.
A jak ktoś nie ma tego czasu, nie ma cierpliwości, a chce nauczyć bliską osobę, no to polecamy kursy online albo właśnie takie warsztaty stacjonarne. Zapraszamy na stronę sieć pokoleń kropka p l, żebyście dowiedzieli się więcej.